Jestem zadowolony z tego, co robię, z tego, co czynię i z tego, jak wygląda moje życie. Ale czy tak właśnie wygląda człowiek zadowolony? Czy tak wygląda człowiek, który jest szczęśliwy? Czy tak wygląda człowiek, który jest nasycony swoim życiem, który odczuwa z niego dumę? Zapraszam Was na kolejny podcast, tym razem z pytaniem, czy jesteście zadowoleni? Czy ja jestem zadowolony z tego, jak wygląda albo jak wyglądało moje życie? To już kolejny podcast na kanale T E L K E. Zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia tegoż oto odcinka. Aktualnie trzy minuty temu wszedłem do mieszkania. Wróciłem z Warszawy, gdzie byłem na Emilówce, ale szerzej o tym wydarzeniu możecie dowiedzieć się z linków, które Wam zostawię w opisie. Emilówka Domówka, Instagram albo Emil Lipski Instagram. Tam na pewno się pojawi after movie w najbliższej przyszłości. A tymczasem dlaczego naszła mnie taka rozkmina? Dlaczego naszła mnie taka rozkmina? Otóż sam chciałbym to wiedzieć. Jechałem pociągiem z dobre cztery godziny i tyle myśli, ile przeminęło przez moją głowę. To jest po prostu coś niesamowitego. To jest coś nienormalnego. Mam wrażenie, że moja głowa, która zawsze jest wielka, w tym momencie jest jeszcze większa z jednego powodu. Sam nie wiem, co myśleć, co sądzić. Z jednej strony mam wrażenie, że jestem w dobrym etapie swojego życia, ale z drugiej odczuwam pewien niepokój, że to wszystko za chwilę może pierdolnąć, jak jebany domek z kart. A chyba jak wygląda pierdolnięcie domka z kart, nie muszę wam przedstawiać. Film ten, albo podcast ten jest nagrany po to, by mógł się wypowiedzieć tak swobodnie, po prostu przed wami, przed moimi widzami, których was na kanale już coraz więcej. Powoli zbliżamy się do granicy stu subskrypcji, która może być pewnym przełomem i sprawi, że moja ochota i działanie na tym kanale na YouTubie będzie jeszcze większa. A czy tak się wydarzy? Tego niestety nie wiem, bo moje zaangażowanie w rozwój tego kanału jest doprawdy małe. Teraz sprawdzę, właściwie sprawdziłem w pociągu sytuację, jak wygląda zadowolenie z życia Polaków. Polacy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w pięćdziesięciu jeden procent są zadowoleni z życia, ale ja pragnę zadać pytanie, w jakim sensie są zadowoleni ze swojego życia? Czy są zadowoleni ze swojej pracy, kariery, czy Po prostu są zadowoleni, ale tak na dobrą sprawę są niezadowoleni. A dlaczego są niezadowoleni? Bo jeśli człowiek, moim zdaniem, zadowolony, szczęśliwy ze swojego życia, jest po prostu cały czas, a nie nachodzą go różne myśli, które sprawiają, że wtedy nie jest zadowolony. Ewidentnie tu chodzi o całokształt całej tej sytuacji, o całokształt tego, czy człowiek jest zadowolony. Czy jest to normalne, czy też nie, ja tego nie wiem, bo skąd mam niby to wiedzieć, skoro samym mną, całą moją osobą targają różne myśli, które sprawiają, że nie do końca jestem w stanie pojąć to, jak to wszystko wygląda, co się dzieje. Wiecie, ja cały czas mam wrażenie, że nawet jak coś zrobię dobrego, jest jakiś fajny okres w moim życiu, to zawsze z tyłu głowy mam coś takiego, że dlaczego to się wydarzyło? Dlaczego tak jest? Dlaczego to się za chwilę wszystko rozwali? Dlaczego mam takie myśli? Nie mam o tym żadnego zielonego, bladego pojęcia, dlaczego takie myśli mną kierują. Mam tylko nadzieję, że właśnie tworząc coś takiego, czyli lanie totalnie wody w podcaście, o którym tytule się dowiedzieliście na samym starcie, czyli podcaście Czy jestem zadowolony ze swojego życia? Czy wy jesteście zadowoleni ze swojego życia? Kończąc mój wątek, a właściwie nawet nie kończąc, tylko przechodząc z niego do kolejnego, pragnę was tylko poinformować o tym, że jesteście społecznością tego kanału. Ja tego nie ukazuję, ale naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to wszystko wygląda i jak to się rozwija. A tymczasem spójrzcie na kolejny fragment tego, co chcę powiedzieć. A chcę powiedzieć o tym, że bycie zadowolonym to tak naprawdę, no co, jest człowiek zadowolony i co? Ale jakie mogą być różne zadowolenia? Pamiętajcie, że ludzi na świecie jest naprawdę mnóstwo i każdy człowiek jest inny. Jeden może być zadowolony z tego, że ma co zjeść, po prostu co zjeść. A drugi może być zadowolony z tego, że wygrał los na loterii, a jeszcze trzeci może być zadowolony z tego, że sobie zwiedza świat.
Ale czy to jest problem? Absolutnie nie. To nie był. Nigdy nie będzie żaden problem. Bowiem każdy człowiek jest inny. Co trzeba zrozumieć? To trzeba potrafić. Do czego trzeba dojść? Czy ja doszedłem do takiego etapu w swoim życiu? Do tej pory myślałem, że tak. Ale dziś mam potężne wątpliwości co do tego, czy często mam coś takiego, że nawet, nie wiem, czy chyba się powtarzam, ale kompletnie nie mam żadnych kartek, notatek, nie mam nic do tego podcastu, po prostu mówię to, co ślina mi na język przyniesie. Jeśli jeszcze jesteście w tym, to sobie możecie pomyśleć, ej, co ty za głupoty pierdolisz. Owszem, pierdolę potężne głupoty, ale pamiętajcie, że trzeba robić wszystko, aby być zadowolonym. A czy wy jesteście zadowoleni? Tego nie wiem, ale mam nadzieję, że odpowiedzi udzielicie w komentarzach, bądź też nie. Wiem, że wam się nie chce tam wchodzić, wiem, że wam się nie chce wchodzić na tą sekcję, wiem, że wam się nie chce w ogóle tego ryja oglądać, ale jeśli możecie, to po prostu piszcie, czy wy jesteście ze swojego życia zadowoleni. Człowiek jest zadowolony wtedy, po raz kolejny się powtarzam i mówię o tym samym słowie, ale tak to wygląda, jeśli umiejętności językowe, umiejętności wypowiadania poprawnej polszczyzny są na poziomie niedostatecznym. Jednak mam nadzieję, że im dalej w las, im dalej ten kanał będzie się rozwijał. I jeśli będzie się rozwijał, będę potrafił do Was mówić bardziej nowoczesnym językiem, bardziej językiem dostępnym i nie będzie to ciągle powtarzanie tych samych słów, bo powtarzanie tych samych słów z tego, co można usłyszeć, przeczytać w internecie albo dowiedzieć się z książek, oznacza, że człowiek jest głupi. Ja oczywiście tym człowiekiem głupim jestem, bo nie mam wrażenia, że jestem człowiekiem mądrym, ale to już temat na zupełnie inną dyskusję. A wracając do początku, czy jesteście zadowoleni z tego życia? Czy ja jestem zadowolony ze swojego życia? No, po prostu nie wiem. Nie wiem i jeszcze raz nie wiem. A dlaczego nie wiem? Bo kiedy już osiągnę coś, to cały czas mam wrażenie, że to kurwa stracę. Albo, że to jest za mało. Albo, że już tego nigdy więcej nie powtórzę. Albo, że coś, nie wiem, nagle się wydarzy.
Takie realia. Taki mood. Niby świeci słońce, niby jest ładna pogoda, ale nastrój ponury. Bardzo ponury. Witam Was ponownie, to znowu ja, to zupełnie inne okoliczności przyrody. Jak widać, okoliczności przyrody już zupełnie inne, jest już ciemno. I powiem Wam tak, to był naprawdę bardzo ciężki weekend. Na samym początku zadałem pytanie, czy jesteście zadowoleni z życia, czy ja jestem zadowolony z życia. I powiem tak, to co mówiłem wcześniej, to była być może prawda, była ogromna prawda, jednak pojechałem do kina. Po tym jak skończyłem nagrywać, to od razu zabrałem się i pojechałem do kina. Totalny chłam. Kompletnie film, który bez realiów życia, no fabuły żadnej, no, no ciężko mówić, żeby film, na którym byłem, nawet nie pamiętam jego nazwy, bo naprawdę to nie ma sensu. Ale chodzi o to, że wyczyściłem głowę i teraz mogę wam odpowiedzieć jasno, tak, jestem zadowolony ze swojego życia. Cieszę się z tego, co mam i życzę wam również, żebyście to wy także cieszyli się ze swojego życia jak najlepiej tylko potraficie. A tymczasem życzę wam miłego snu o każdej porze dnia, której tego oglądacie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Jeśli dotrwaliście, to powiedzcie. Film jest podzielony na dwie strefy, więc miłego po prostu. Do zobaczenia kiedyś, wkrótce, nagle, nie wiem. Do zobaczenia.